Niech nie bierze tam samolotu.
Nasz apel w 9. rocznicę tragedii smoleńskiej rozpoczniemy od hymnu Rzeczpospolitej Polskiej.
Oddajemy hołd wszystkim, którzy zginęli w służbie ojczyźnie, w drodze na uroczystości 70. rocznicy ludobójczej zbrodni dokonanej z rozkazu Kremla na polskich oficerach w Katyniu. Wzywamy i przywołujemy tych, którzy pod Smoleńskiem odeszli na wieczną wartę.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej profesor Lech Kaczyński. Małżonka prezydenta Rzeczypospolitej Maria Kaczyńska. Ostatni prezydent II Rzeczypospolitej na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski. Joanna Agacka-Indecka. Ewa Bąkowska. Generał broni pilot Andrzej Błasik. Krystyna Bochenek. Anna Maria Borowska. Bartosz Borowski. Generał broni Tadeusz Buk. Generał dywizji arcybiskup Miron Chodakowski. Pułkownik Czesław Cywiński. Leszek Deptuła. Pułkownik Zbigniew Dębski. Grzegorz Dolniak. Katarzyna Doraczyńska. Edward Duchnowski. Aleksander Fedorowicz. Janina Fetlińska. Pułkownik Jarosław Florczak. Podporucznik Artur Francuz. Generał Franciszek Gongor. Grażyna Gęsicka. Generał dywizji Kazimierz Gilarski. Przemysław Gosiewski. Ksiądz prałat Bronisław Gostomski. Podpułkownik Robert Grzywna. Mariusz Handzlik. Ksiądz prałat Roman Indrzejczyk. Kapitan Paweł Janeczek. Dariusz Jankowski. Natalia Januszko. Izabela Jaruga-Nowacka. Ojciec Józef Joniec. Sebastian Karpiniuk. Admirał floty Andrzej Karweta. Mariusz Kazana. Janusz Kochanowski. Generał dywizji Stanisław Nałęcz-Komornicki. Stanisław Jerzy Komorowski. Podporucznik Paweł Krajewski. Andrzej Kremer. Ksiądz Zdzisław Król. Janusz Krupski. Janusz Kurtyka. Ksiądz Andrzej Kwaśnik. Generał Bronisław Kwiatkowski. Generał brygady dr Wojciech Lubiński. Tadeusz Lutoborski. Barbara Maciejczyk. Barbara Mamińska. Zenona Mamontowicz-Łojek. Stefan Melak. Tomasz Merta. Podporucznik Andrzej Michalak. Major Dariusz Michałowski. Stanisław Mikke. Justyna Moniuszko. Aleksandra Natalii Świat. Janina Natusiewicz-Mirer. Porucznik Piotr Nosek. Piotr Nurowski. Bronisława Orawiec-Leffler. Ksiądz pułkownik Janosiński. Ksiądz generał brygady Adam Pilch. Katarzyna Piskorska. Maciej Płażyński. Generał broni biskup polowy Wojska Polskiego Tadeusz Płoski.
podporucznik Agnieszka Ogródka-Węcławek, generał broni Włodzimierz Potasiński, major Arkadiusz Protasiuk, Andrzej Przewoźnik, Krzysztof Putra, ksiądz profesor Ryszard Rumianek, Arkadiusz Rybicki, Andrzej Sariusz-Skąpski, Wojciech Seweryn, Sławomir Skrzypek, Leszek Solski, Władysław Stasiak, podporucznik Jacek Szurówka, Aleksander Szczygło, Jerzy Szmajdziński, Jolanta Szymanek-Deresz, Izabela Tomaszewska, podporucznik Marek Uleryk, Anna Walentynowicz, Teresa Walewska-Przyjałkowska, Zbigniew Wasserman, Wiesław Woda, Edward Wojtas, Paweł Wypych, Stanisław Zając, Janusz Zakrzeński, kapitan Artur Ziętek, Gabriela Zych. Nastąpi teraz złożenie wieńca pod portretem pary prezydenckiej. W imieniu nas wszystkich wieniec złoży prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Jarosław Kaczyński.
O odmówienie modlitwy w intencji wszystkich, którzy zginęli 9 lat temu, prosimy ojca Zdzisława Tokarczyka.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Przeszywający dźwięk syreny smoleńskiej w ten poranek, który dzisiaj przeżywamy, przypomina nam to, co się wydarzyło 9 lat temu, 10 kwietnia 2010 roku. Na nowo rozdziela nasze polskie serca i wzbudza nas ból, cierpienie, to, co się tam wydarzyło. Polacy zatrzymali się, aby zobaczyć, doświadczyć tragedii, która się dokonała, bo to zginął wielki Polak, nasz prezydent, profesor Lech Kaczyński, jego małżonka Maria i cała elita narodu polskiego. Polska zatrzymała się na chwilę właśnie w tym miejscu. Tu żeśmy się gromadzili po to, aby być razem, aby przeżywać, aby się modlić, aby również świecić światła, gdzie było morze zniczy, które dawało nam siłę, nadzieję do tego, że na nowo możemy wspólnie budować naszą umiłowaną ojczyznę, również poprzez tą krew, która została przelana w Smoleńsku. Wspominamy ten dzień z bólem, ale również i z głęboką nadzieją, że ci, którzy tam polegli pod Smoleńskiem, dzisiaj z nami łączą się duchowo. I tak jak ten portret pokazuje nam uśmiechniętego prezydenta, jego małżonkę Marię, również i oni dzisiaj z nami, tutaj obecni, cieszą się, że ich wspominamy, że o nich mówimy, że chcemy również budować na tych wartościach, na których oni budowali swoją misję powierzoną im przez Boga na rzecz pracy dla Ojczyzny, której na imię Polska. Dziękujemy za ich życie, za to wszystko, co nam pozostawili i to, że również na ich dziedzictwie możemy dzisiaj budować nową, piękną, chociaż bólu nieraz, ale piękną Polskę, wolną od tego, co nas prowadzi ku takiemu też i duchowemu zniewoleniu.
Dziękując Bogu za świętej pamięci Lecha, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę Marię, wszystkich tych, którzy polegli pod Smoleńskiem, chcemy ich oddać miłosiernemu Bogu. Wierzymy głęboko, że jest z nimi, że oni są z nimi, że cieszą się Jego obecnością. Prosimy, Jezu miłosierny, obdarz ich darem życia wiecznego. Niech w Tobie się radując na wieki, niech również i za nami wstawiają się do Boga i wypraszają nam dar pięknej, szlachetnej, żyjącej w prawdzie naszej umiłowanej Ojczyzny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W początku. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Tutaj zawsze modliliśmy się o tej porze, polecając siebie Matce Najświętszej, naszą Ojczyznę, naszych rządzących. Polecamy wszystkich rodaków, wszystkich Polaków, wszystkich rządzących naszej Królowej Polski. Niech ona nas prowadzi bezpiecznymi drogami wolności ku Ojczyźnie Niebieskiej. Po Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo Polski, święty Janie Pawle II, święty Andrzeju Bobolo, błogosławiony Ojcze Honoracie Koźmiński, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Udamy się teraz na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego, gdzie zostaną złożone kwiaty pod pomnikiem prezydenta Lecha Kaczyńskiego i pod pomnikiem ofiar tragedii smoleńskiej.
Żoliborz mój zasypia ze snem matki, a ona śni swój sen o dobrych ludziach. Zabieram stąd swe książki i manatki, bo chcę w historii kraju mieć swój udział, bo chcę jak bohaterzy nieść ojczyznę, jak sztandar ją podnosić wprost do nieba, by ranę móc zamienić w zwykłą bliznę, a ludziom dać radości bochen chleba. A Polska za tę miłość mi odpłaci szacunkiem, choćby nawet i po śmierci, bo nie od razu świat cię ubogaci, sumienia nie od razu się dowiercisz, a Polska moich marzeń będzie rosła, bo dobrze wykonana była praca. To ona do zaszczytów mnie wyniosła. Wysiłek dla ojczyzny się opłaca. Spoglądam na mą żonę ukochaną, a Bałtyk niespokojnie wznosi grzywy i wieszczy przyszłość nam nieznaną. I maszt z biało-czerwoną jakby krzywy. Pamiętaj, Mario, porozmawiaj z Martą. My razem z Jarkiem matkę odwiedzimy. I nie rób mi kanapek, bo nie warto. Na Kresy bardzo krótko polecimy.
A Polska za tę miłość mi odpłaci szacunkiem, choćby nawet i po śmierci. Bo nie od razu świat cię ubogaci, sumienia nie od razu się dowiercisz. A Polska moich marzeń będzie rosła, bo dobrze wykonana była praca. To ona do zaszczytów mnie wyniosła. Wysiłek dla ojczyzny się opłaca.